Pieniążek. Wydaje mi się, że jest to jedna z najmodniejszych roślin tego i poprzedniego sezonu, a może jeszcze kilku wstecz. Dostaję na temat jego bardzo dużo pytań. Filmy z jego udziałem cieszą się największą popularnością, więc dzisiaj chciałam Wam pokazać wszystkie moje pieniążki. Chciałabym powiedzieć o moich sukcesach i porażkach, bo jest tego trochę, także zapraszam Was na kolejny film. Na początku chciałabym powiedzieć, że przepraszam Was za moją nieobecność. Ostatnio tyle się dzieje, nie wiem jak u Was, ale wrzesień jest dla mnie w tym roku bardzo, bardzo mało łaskawy. Dzieci chorują, jest dużo spraw do załatwiania. Ja wróciłam częściowo do pracy po urlopie macierzyńskim, urlopie, jak zwał, tak zwał. I po prostu zwaliło mi się bardzo dużo rzeczy, dlatego nie dałam rady nagrywać regularnie. Miałam jeden film w poczekalni, ale też mi program do montowania zaszwankował, także wszystko było przeciwko mnie, ale mam nadzieję, że już wracam na dobre tory i od października będę z Wami regularnie. Dzisiaj, tak jak już mówiłam we wstępie, chcę porozmawiać z Wami o pieniążku. Jak wiecie, a może nie wiecie, mam, jestem dumną posiadaczką pieniążka, którego wiele osób mi zazdrościło. Jest film na temat pieniążka, krótki film, ale tak dużo osób dzięki niemu przyszło tutaj do mnie, że zawsze poświęcałam mu bardzo dużo uwagi. Ja zresztą bardzo lubię pieniążka, bardzo lubię pielęgnować go, ale ten mój słynny pieniążek się na mnie obraził. W sensie obraził, no zaatakowały go tarczniki. I od tego momentu, ja już ich pozbyłam yy, na pieniążku, bo na zamiokulkasie dalej siedzą, yy, ale to jest inna historia. Yy, Odkąd te tarczniki go zaatakowały, on jest w fatalnej formie. Pokażę Wam, jak on wygląda. No jest po prostu brzydki. Yy, zaczęły tu wychodzić liście, ale były jakieś poskręcane. Yy, nie wiadomo, co się z nimi działo, więc ja w ogóle, nie myśląc długo, już byłam taka zdenerwowana, ciachnęłam go tutaj z góry, licząc nie wiadomo na co. Te liście są opadnięte, mimo że je podlewam, nic się z nimi nie dzieje. I yy, naprawdę jestem bliska tego, temu, żeby yy, po prostu obciąć go tutaj w tym miejscu gdzieś i poczekać, aż te babyki, których jest tutaj dużo i rosną sobie intensywnie, ich liście są dużo ładniejsze i dużo bardziej zdrowe, że one mi zapełnią tą, zapełnią tą donicę. I teraz nie wiem, możecie mi doradzić, czy ja mam to zrobić, bo widzę, że tutaj coś, jakieś maluszki też wychodzą, małe liście, ale nie wiem, jak to będzie wyglądać. No, bardzo mi się to nie podoba. Wygląda to tragicznie. Sami pewnie mi to przyznacie, bo oczywiście <laughs> no ja sobie też zdaję z tego sprawę. Także no, moja duma, film obejrzany przez prawie dwadzieścia tysięcy osób na jego temat właśnie, A tutaj taka porażka. Także no niestety ten pieniążek to jest mała porażka. Drugi pieniążek, ten, wygląda lepiej, ale ma listki poskręcane. I ja naprawdę dużo informacji czytałam, szukałam i nie doczytałam się, dlaczego te listki są poskręcane. Wyczytałam tylko, że e, mamy na to wpływ, czy listki są wypukłe, czy wklęsłe. Ja nie wiem, w tym, e, w tej porażce mojej te liście są bardziej e, takie płaskie, tutaj te są takie jakieś, no wypukłe można powiedzieć. Ale ogólnie jak na to, że ten pieniążek był zaatakowany przez wciornastki i długo z nimi walczył, e, moim zdaniem wygląda całkiem spoko. Mam nadzieję, że będzie się dalej rozwijał. Ma tu raz, dwa, trzy maluszki. Ja je na razie tak zostawię. Ostatnio wyciągnęłam, o czwarty rośnie, wyciągnęłam jednego, bo koleżanka chciała. I to jest w ogóle jakby potomek tego mojego dużego pieniążka. Na razie go zostawiam. Zobaczymy, jak przetrwa jesień zimy, bo pieniążki no nie czują się dobrze e, o tej porze roku. Zresztą, które rośliny się czują. No i zobaczymy. No ten teraz bardziej cieszy moje oko niż e, tamta porażka. E, I ja powiem Wam, trzymam go dalej w gabinecie u mojego męża i tak przechodzę i zaglądam i jestem po prostu załamana. No dobra. Tak wygląda mój drugi pieniążek, a trzeci to jest pieniążek, który czeka na swoją właścicielkę, z którą, z której właściwie wnuczką się umówiłam. Taka pani do mnie napisała, że chciałaby, chętnie wzięłaby tego pieniążka ode mnie. Mieszka dość niedaleko, ale nie na tyle, żebym jej mogła zawieźć, jednak umówiłam się z wnuczką tej pani, że odbierze go ode mnie, więc już jest w doniczce, więc po prostu go jej dam i mam nadzieję, że będzie jej rósł zdrowo. To jest wzięta szczepka z tego. Nie wiem, czy już wcześniej mówiłam, bo jestem dość... Powiem Wam, że jak się nie nagrywa jakiś czas, to ciężko potem wrócić do tego. No i on sobie tak rośnie, no na razie ma w miarę fajne liście. Zobaczymy, jak się będzie u tej pani sprawował. Ja Wam powiem, że wszystkie pieniążki, które podarowałam, żyją na razie. Nie wiem, jak u mojej siostry, ale mój brat dość dba o, o swojego, skorzystał z moich rad, postawił w, przy oknie, podlewają nie za często i już mają dość fajnego. Moja mama też została zahamowana i teściowa, bo one podlewały za dużo, więc nie podlewają teraz, też dały do jasnego miejsca i te pieniążki im ruszyły, więc fajnie. Taka koleżanka moja mi wysyłała ostatnio też zdjęcie, że jej fajnie rośnie, także bardzo się cieszę. Już mam jedną szczepkę ukorzeniam, też daję koleżance, bo prosiła. Także no pieniążki są fajne, bo one się tak fajnie rozmnażają, je można po prostu rozdawać albo sobie zazielenić cały dom tymi pieniążkami, no ale nie wiem, co mam zrobić z tym moim, z tą moją bidą. E, może nie wiem, może dacie mi znać, bo popatrzcie, jak tak, to nawet wygląda fajnie, prawda? No ale tutaj ten czubek, nie wiem, pewnie zrobiłam błąd. Ja jestem taką osobą, która działa dosyć im-, impulsywnie. Już mnie tak wkurzały te liście na górze, że po prostu Ciachnęłam. Fakt, że widzę teraz po tych maluchach, że on jest lekko yy, przesuszony, więc muszę go podlać, wtedy te liście trochę się podniosą, ale ogólnie denerwuje mnie to. Powiedzcie mi, zostawić to na jesień, z, wios- z wiosną coś podziałać, poczekać, zobaczyć, może, może to jest jednak rozwiązanie, a nie takie działanie niecierpliwe i impulsywne. Dajcie mi znać, co o tym myślicie. Coś jeszcze chciałam powiedzieć o pieniążkach? Nie no, to chyba już wszystko. No, w tym roku bardzo pieniążki moje i wszystkie rośliny doświadczone zostały przez szkodniki. Ja już się borykałam na początku z wciornastkami, potem pojawiły się tarczniki, potem przędziorki i powiem Wam, że to nie jest koniec, ponieważ coś się dzieje z moim fikusem Belize, który tak pięknie rósł, wszyscy go chwalili, a teraz liście mu opadają. Nie wiem, co to jest, szukałam, znam większość szkodników, które mogą zaatakować rośliny i nie wiem, co to jest. Przemywam liście wodą z olejem nim, pryskam go. Zamówiłam już sobie nawet środek, który, środek na przędziorki, bo z przędziorkami też sobie nie radzę, olej nim nie działa, więc będę pryskać, więc może i popryskam tego mojego fikusa Belize, może coś się wydarzy, bo no, powiem Wam, jestem trochę załamana tym sezonem. Bardzo dużo roślin ucierpiało moich, bardzo dużo roślin e, umarło. Znaczy umarło może nie, no jedna, teraz tak patrzę, ta moja palma jedna została też zaatakowana przez te przędziorki, ale jeszcze postaram się ją uratować, bo być może to ten środek, który zakupiłam, pomoże. No ale nie jest za ciekawie, już Wam to mówiłam ostatnio, już nawet miałam nagrany film o przędziorku, bo też moje syngonium, tak, syngonium zaatakował, ale po prostu nie udało mi się go zmontować, także nie będę już go nagrywać, raczej Wam wrzucać, bo już Wam powiedziałam tutaj o tym. Dajcie mi znać, jak tam Wasze pieniążki. No, moje pieniążki miały się wcześniej lepiej. Zobaczymy, co przyniesie nam zimowy sezon. My raczej nie grzejemy za mocno w domu, my nie mamy kaloryferów, mamy tylko ogrzewanie podłogowe. Nie grzejemy za dużo, raczej wolimy taki, taką, takie chłodniejsze temperatury, także może te moje rośliny nie przesną tak bardzo. No i zobaczymy, co będzie na przykład powiedzmy w kwietniu. Może nagram taki film na temat pieniążka, bo też te filmy teraz traktuję jako taki trochę pamiętniczek, żeby zobaczyć, co będzie w przyszłym roku na wiosnę, jak rośliny urosły. Postaram się nagrywać takie filmy w tym miesiącu, październiku, które będą takim moim archiwum i potem zrobię porównanie na wiosnę. Dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o dołączeniu do grupy Amatorzy Ogródka. Zaglądajcie do mnie na Instagram. Staram się tam też o roślinach mówić, ale też mówię, po prostu pokazuję swoje życie, jakieś swoje inne pomysły i patenty. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Dziękuję też za wszystkie komentarze i subskrypcje i zapraszam Was do oglądania następnego filmu. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!